Wydawać by się mogło, że jesień to jest powolny odpoczynek od prac ogrodowych. Nic bardziej mylnego. Właśnie teraz na początku okresu jesienno-zimowego, podczas przechowywania owoców, warzyw, bylin, kłączy, bulw, trzeba bardzo dokładnie przejrzeć to, co przechowujecie. Bo na takich właśnie przechowywanych owocach czy warzywach pojawiają się pierwsze objawy chorobowe. No i zobaczcie, co ja już znalazłem na swoich jabłoniach. Na pewno objawy brunatnej zgnilizny drzew ziarnkowych i zaraz zobaczymy pod mikroskopem, jak wyglądają. Tutaj zapewne też jest początek. Podejrzewam, że było uszkodzenie przez owocówkę. Nie zauważyłem, takich jabłek nie powinno się przechowywać. Należy sprawdzać także orzechy. Te są świeżo zebrane spod drzewa, więc jeszcze nic się tu nie będzie działo, ale później, jeżeli orzechów nie będziecie w taki sposób chociażby mieszać, żeby dostarczyć im powietrze, żeby równomiernie doschły, to tam gdzieś niżej pojawią się objawy porażenia przez grzyby z rodzaju Rhizopus albo przez szarą pleśń. Także zaraz zdążam do mikroskopu i pokażę Wam, co znalazłem z tego jabłka. Gdy pojawiają się zarodniki, to prawdopodobnie będę musiał częściej oglądać te jabłuszka, które były dotykane przez tego chorego owoca. Pacjent już przybył do lekarza. Zobaczcie, co jest charakterystyczne dla grzybów. Koncentrycznie ułożone są skupienia zarodników. Czarcie kręgi, o których można usłyszeć w przypadku trawników, lub ułożenie koliście owocników grzybów kapeluszowych w lesie, to jest bardzo charakterystyczne dla królestwa funga. Zobaczymy, czy tworzą się już zarodniki i czy faktycznie jest to Monilinia fructigena. W przypadku tego grzyba bardzo wdzięczny jest preparat mikroskopowy. Jeżeli jesteście nauczycielami lub edukatorami przyrodniczymi, to warto sobie pozostawić takie owoce albo zrobić samemu taką chorobę, nic nie robiąc, i później z tego wykonać preparat mikroskopowy. Uwierzcie mi, dzieciaki naprawdę fascynuje praca przy mikroskopie i samodzielne wykonywanie preparatów mikroskopowych, tym bardziej, że tutaj efekt praktycznie jest za każdym razem. Mam przygotowany preparat, zaczynam obserwację. Cóż znalazłem? Są widoczne strzępki grzyba tworzące tak zwane sporodochia, czyli te beżowe poduszeczki, które Wam pokazałem, ale widać już pierwsze tworzące się na końcach strzępek zarodniki. Są to zarodniki grzyba z rodzaju Monilinia, prawdopodobnie Monilinia fructigena. Grzyb ten powoduje brunatną zgniliznę drzew ziarnkowych.
Co zrobić z tym fantem? Najlepiej byłoby zakopać takie owoce na głębokości około pół metra. Czy przeznaczać na kompost? I tak i nie. Różne są komposty. Część z kompostowników jest źle prowadzona. Jeżeli byłby prawidłowy rozkład mikrobiologiczny, to jest szansa, że ten grzyb zginie w okresie zimy. Natomiast co jeżeli pozostawimy takie owoce pod drzewkiem? Prawdopodobnie część z nich przeżyje w postaci tak zwanych mumii, czyli wiszących na drzewach, ale także będących pod drzewami zasuszonych owoców i w przyszłym roku od takich jabłuszek zacznie się ponownie cykl rozwojowy tej choroby. Jeżeli nie macie możliwości kompostowania, to po prostu wyrzucajcie to do odpadów bio lub ewentualnie zmieszanych. Na pewno takich owoców nie warto jeść, chyba że jesteście fascynatami patologii roślin i będziecie specjalnie hodować te jabłuszka, żeby pokazywać, jak piękny jest świat mikroskopowych grzybów. Miłego dnia Wam życzę i eksploracji fitopatologii.